Znaczy, po oddaniu autostrady A jeden do użytkowania wydaje nam się konieczne wybudowanie węzła, nazywamy go roboczo Radomsko Północ, dlatego że dla powiatu radomszczańskiego powstanie tylko jednego węzła w Radomsku powoduje bardzo duże utrudnienia. Miasto Radomsko się intensywnie rozwija, mamy rozbudowę strefy inwestycyjnej. Wiemy, że również w gminach ościennych takie strefy inwestycyjne są tworzone i to spowoduje oczywiście zwiększenie ruchu. Po oddaniu obwodnicy miasta Radomska, która będzie za około, myślę, pięć lat, ważne jest to, aby również był węzeł w Radomsku, gdzie alternatywnie można było zjechać z autostrady. Jeden węzeł to jest za mało, ponieważ w razie jak uciążliwości na tym węźle powoduje to, że mamy zwiększony ruch w mieście. Nawet jeżeli jest remontowany, to co mieliśmy ostatnio rondo wjazdowe na węzeł autostradowy, to miasto Radomsko przez cały weekend było wyłączone z możliwości wjazdu na autostradę. Tym bardziej, że wiele miast w Polsce ma podobne wielkości jak Radomsko, ma tych węzłów autostradowych przynajmniej dwa. I kiedyś oczywiście budowano węzły autostradowe bardzo rozbudowane z punktem poboru opłat. W tej chwili taki punkt poboru opłat już się nie buduje, a nawet niektórzy już na niektórych autostradach te punkty poboru opłat są burzone, ponieważ w przyszłości będzie pobór opłat, jeżeli już będzie pobór opłat, to będzie elektroniczny, więc na pewno taki węzeł rozbudowany nie jest potrzebny. Wystarczy węzeł taki, który będzie małym węzłem, czyli pas wyłączenia, pas włączenia i rondo po jednej stronie i drugiej stronie autostrady, aby tylko połączyć wiaduktem lewą i prawą stronę autostrady.
Zarząd Powiatu Radomszczańskiego pozytywnie ocenia tutaj inicjatywę powstania kolejnego węzła na autostradzie A jeden. Oczywiście zwiększyłoby to atrakcyjność miasta Radomska. Jest to dzisiaj pierwsze spotkanie inicjujące. Zdajemy sobie sprawę z tego, że na początku musi być zgoda wśród tutaj gmin ościennych, głównie którym ten węzeł by oddziaływał. I w sumie na tym to ten temat dzisiaj skończyliśmy. Będzie spotkanie robocze z gminami, z wójtami gmin Dobryszyce, Ładzice i Lgota, aby ustalić ewentualnie, gdzie taki węzeł mógłby powstać i przeprowadzić ewentualnie konsultacje społeczne. Natomiast jeżeli chodzi o powiat radomszczański i miasto Radomsko, no, doceniamy inicjatywę, będziemy wspierać.
A widzi pan, że, że jest to, mógłby być to taki boost do rozwoju, bo, bo pan powiedział o atrakcyjności, ale też mówimy o rozwoju.
Tak, oczywiście będzie to Pozytywne dla strefy ekonomicznej głównie. Natomiast, no mówię, jesteśmy na, na początku i oczywiście gdyby to miało, miało, miało zafunkcjonować, to oczywiście musimy włączyć jeszcze w tutaj lokalnych parlamentarzystów do, do, do prac na, na rzecz takiego węzła.
Z perspektywy gminy Lgota Wielka jak najbardziej taki węzeł jest wskazany. Patrzymy tutaj przede wszystkim na to, co wcześniej było, czyli węzeł w Stobiecku Szlacheckim. Mieszkańcy mieli najkrótszą drogę do autostrady i spotkamy się teraz z gminami Ładzice, z gminą Dobryszyce, aby ten temat sobie wyjaśnić i myślę, że w tym miejscu tutaj gdzieś w pobliżu Stobiecka Szlacheckiego taki węzeł byłby jak najbardziej korzystny. Ze swojej strony no, jak najbardziej wielkie poparcie na tego rodzaju pomysł i będziemy, będziemy starać się, aby dołożyć wszelkich starań, aby ten węzeł powstał.